Mam zaszczyt ogłosić, iż w kategorii taniec współczesny formacji 13-16 lat nagroda pierwsza trafia do Skarbnicy Talentów.
Pasmo sukcesów, tak można powiedzieć o ostatnich występach tancerek ze Skarbnicy Talentów.
Jesteśmy niezmiernie dumni, że nasze grupy turniejowe z Kórnika, aż trzy, bardzo często zajmują najwyższe miejsca na podium, ponieważ bardzo ciężko pracują i naprawdę efekty są spektakularne. Mamy również nadzieję i chcielibyśmy utworzyć takie grupy turniejowe tutaj na miejscu w Śremie, w naszej nowej siedzibie.
Nowa śremska siedziba Skarbnicy Talentów robi bardzo dobre wrażenie nie tylko na dzieciach, ale także na ich rodzicach. Wielu mówi, że jest tam bajkowy klimat.
Fajne kolory, ładne printy, także jest przyjemnie.
Takie zajęcia to dla dzieci nie tylko rozwój artystyczny i emocjonalny. Instruktorzy dbają o to, by dzieci miały także optymalny rozwój fizyczny.
Przede wszystkim ruch, rozciąganie pewnych partii mięśni i brzucha, mięśni lędźwiowo-krzyżowych. Tutaj wszystkie partie ciała tak naprawdę pracują i to od najmniejszego roku życia.
Skarbnica Talentów jako nieliczna w regionie prowadzi również zajęcia baletowe dla najmłodszych dzieci.
Piękne sale, takie, które są super przyjazne dla dzieci, które się podobają i stwarzają taką magiczną atmosferę, a dodatkowo profesjonalni instruktorzy, sprzęt.
Więcej o zajęciach odbywających się w Skarbnicy Talentów można uzyskać w jej nowej siedzibie znajdującej się przy ulicy Zachodniej 49.
Mamy oczywiście również akrobatykę powietrzną, czyli szarfy akrobatyczne, aż dwa razy w tygodniu, różne grupy wiekowe. To jest nasz autorski program na szarfach, zapraszamy serdecznie. Może wkrótce będą również koła akrobatyczne, zapraszamy na zajęcia z modern jazzu, dla pań zajęcia taneczne Ladies Dance, oczywiście akrobatyka sportowa z wykorzystaniem airtracków.
Kontakt i wszystkie niezbędne informacje można również uzyskać na facebookowej stronie Skarbnicy Talentów.